Coś tam wykrywa ten detektor, czasami ósemkę pokazuje tu na samym dole, na polu elektromagnetycznym. Ale tu jest jakaś jakby zakrwawiona kurtka. Mam nadzieję, że to jest po farbie, a nie po prostu krew ludzka. Mam nadzieję, że się tu nie spotkam z jakimiś dziwnymi osobami. Aż mi dreszcze przeszły. Czekajcie chwilę. Tak. To co widzicie, ten taki mały punkcik, o tutaj właśnie, to jest księżyc. I czemu jak on jest tak wysoko, to yy, nie ma nocy? Ponieważ dziś jest noc Kupały. Chyba dobrze mówię, Kupały. To jest takie słowia- słowiańskie święto, w którym yy, szuka się yy, kwiatu paproci. I to jest taka, ta, taka legenda właśnie, że kto go znajdzie, ten będzie miał szczęście, bogactwo, coś takiego. To musicie sobie poszukać w internecie, bo nie pamiętam dokładnie. Tak, ale dzisiaj jest najkrótsza noc w roku i chcę was zabrać do pewnego y, bardzo niezwykłego dworu. Do dworu, w którym popełniono bardzo brutalne morderstwo i bardzo dużo osób uważa, że on jest po prostu nawiedzony. I mówiąc szczerze, że jestem dość dużym fanem takich zjawisk paranormalnych i duchów, choć jestem sceptycznie do nich nastawiony, to kupiłem takie oto urządzonko. To jest detektor pola elektromagnetycznego którego dzisiaj sobie użyjemy. Kupiłem go właśnie specjalnie dla smaczku na Urbexie. On wykrywa y, według badaczy duchów i tych wszystkich ekip, które się tym zajmują. To jest jak, y, już wam tam pokazuję w rogu zdjęcia, jak ten pierwszy taki detektor, chyba to się nazywa K dwa. Mam, jak coś to po prostu po, poprawię w napisach. Nie jestem jakimś takim ekspertem w tym. I to według właśnie tych ekspertów wykrywa jakieś zjawiska paranormalne. Teraz wszystko jest na zero i pokazuje zero. I pierwsza rubryka, która jest, to wykrywa pole elektryczne, a drugie właśnie to elektromagnetyczne, jeśli dobrze pamiętam. No i cóż, dzisiaj sobie go użyjemy po to, żeby właśnie sprawdzić, co, czy coś tutaj się stanie paranormalnego. Ale dobra, nie ma co przedłużać. Yy, sprawdźmy ten dwór. To jest wnętrze tego dworu. Już wchodzimy, poczekajcie chwilę. My już jesteśmy w środku tego dworu i muszę wam powiedzieć, czego się tutaj najbardziej obawiam, ponieważ gdy szedłem do tego dworu, to spotkałem jakiegoś człowieka, takiego dość starszego mężczyznę i mówił mi, że po prostu tu grasuje jakiś kłusownik, który po prostu zostawia sidła na zwierzęta i żebym po prostu nie, nie wchodził lepiej w, w te właśnie krzaki wszystkie. I jest jeszcze jedna historia, która jak dla mnie mrozi krew w żyłach i nocą naprawdę wyobraźnia zaczyna szaleć, ale dobra, przejdźmy do eksploracji. I cóż, pierwsze, tu jest ogólnie wejście, które wszedliśmy, a tutaj jest taka krata, tak? Aha, jeszcze miałem wam powiedzieć o tym detektorze. Zanim jeszcze opowiem wam o tej kracie tutaj, w tych drzwiach, to chciałem jeszcze wam powiedzieć o tym detektorze. Ja go będę miał cały czas przy, przy sobie i będziemy cały czas patrzeć, czy tu po prostu no, nie zachodzą jakieś dziwne zjawiska paranormalne. Po prostu będziecie musieli sobie wpisać w Google, jak to ogólnie działa, pole elektromagnetyczne. Ale cóż, jak jeśli się zaświeci, już wam pokazuję, yy, tutaj taka czerwona dioda i ona zacznie pikać, to po prostu no coś, coś jest właśnie w tym budynku nie tak, tak? Coś jest koło nas, coś, no mówiąc szczerze, może nawet duch czy coś. Choć ja jestem taki zjawisk, tak jak mówiłem, sceptycznie nastawiony, ale cóż, potraktujmy to jako jakiś taki fajny smaczek na urbexie. No można powiedzieć, że już w nocy, ponieważ jest to najkrótsza noc w roku. Idziemy eksplorować.
Dobrze, ja ten detektor będę miał cały czas przy sobie, on na razie wskazuje same zera i dopóki nie zacznie migać ta czerwona dioda, ja nie będę tu po prostu, po prostu tutaj nic nie ma, jakichś paranormalnych zjawisk, tak? No i cóż, najbardziej mnie zastanawia ta y, ogólnie krata w tym, bo to jest beton, tak? Tu jest beton i to trochę tak wygląda dość dziwnie, tak? Że tutaj akurat jest krata i tam już widać w tamtym pomieszczeniu tak samo kratę. I teraz sobie zobaczymy dalej. Y, tu jest wejście do piwnicy, ale do piwnicy może zejdziemy. Może zejdziemy sobie. Dobra, zejdziemy sobie na samym końcu do piwnicy. Ja to zostawię uchylone na wszelki wypadek. No i cóż, pierwszy pokój, w którym są porozwalane meble. Ogólnie ten dwór, sobie tylko schowam do kieszeni ten wykrywacz. Jeśli zacznie pikać, to znaczy, że coś natrafiliśmy. Zostało dość dużo mebli. Był to ogólnie dwór urządzony w stylu P R L-owskim, późnego P R L-u. Tak jak widzicie, jeszcze zostały zasłony, fotele, jakieś meble. I to, co mnie martwi i co mnie zawsze najbardziej przeraża w ludziach, to właśnie takie... Yy, no nie wiem, jak to nazwać, też nie chcę, żeby mi po prostu YouTube zablokował film. To właśnie wandali i kłusowników. Tego się najbardziej tu yy, obawiam, ponieważ jeśli ktoś potrafi, dajmy na to, zrobić coś zwierzęciu, no to czemu nie zrobić coś człowiekowi? Dlatego trzeba się trzymać z dala od takich ludzi. No i cóż, na każdym kroku widać jakiś skrawek perelowskich rzeczy. Aha, i podobnież tu na drzwiach powinny być... Aha, tu nie ma, tu nie... Ale tu chyba było. O tak. Tak jak widzicie, magazynierzy. Tutaj, tak widzicie, za oknem już praktycznie ciemno. Zwiedzamy to, jak jest ciemno. Może trochę wam pokażę ten detektor. On tu nic nie wykrywa. Jest zero zero. Tu jeszcze taki ładny komin. Kominek się uchował, lecz już niestety złomiarze lub poszukiwacze skarbów dorwały się właśnie do tego kominka. Tutaj niestety już wilgoć robi swoje i pewnie dach przecieka.
Aż mi dreszcze przeszły. Czekajcie chwilę. Dobra. Teren czysty, ale coś stukło i coś mnie trochę przeraziło. Mam nadzieję, że nie ma po prostu nie ma tu, co mi się udało odkryć. Mam nadzieję, że mi widać, ale tu jest jakaś jakby zakrwawiona kurtka. Mam nadzieję, że to jest po farbie, a nie po prostu krew ludzka. Mam nadzieję, że się tu nie spotkam z jakimiś dziwnymi osobami. Na razie na detektorze jest zero zero. Coś tam wykrywa ten detektor, czasami ósemkę pokazuje tu na samym dole, na polu elektromagnetycznym, a tu ogólnie są jakieś stare dokumenty, ale nic tu nie ma. Sobieski, po Coca-Coli butelki. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tak, to jest jak krata, jakby takie więzienie. Nie wiem, czy coś tutaj wydawali, czy, yy, czy coś, ale naprawdę wygląda to bardzo dziwnie, w stylu takim więziennym. Yy, jeśli P R L, to może S B coś tutaj, wiadomo, yy, jakichś ludzi przywoziło, tak mi się ta wizja widzi. Jest to bardzo dziwne miejsce. Mówiąc szczerze, że cały czas się pocę tu. Yy, mam jakieś dziwne usterki z moją kamerą, bo mi się wyłącza, nie wiem czemu. Ale nic mi to urządzenie nie wykrywa. Czasami pokazuje tam dziesięć trzynaście. Jakiś mikrotesli, bo, bo to pokazuje w mikroteslach, ale no, tak jak widzicie, nie wiem, czy będzie widać, nic tu nie ma. Dobra, może dalej nam się trochę bardziej wyjaśni, co tutaj ogólnie zaszło. Idziemy dalej. Chodzę tak z tym urządzeniem. No tak jak widzicie, jeszcze takie dość stare lampy pozostawały w stylu P R L-u. Już tu byliśmy, to już tu ogólnie jest puste pomieszczenie, ale zobaczcie, jak ten z tego sufitu odchodzi ta cała farba. Tu są kolejne pomieszczenia. Na razie nic nie wykrywa, tak jak widzicie. Kadry, samorząd. Tu jest jakaś siódemka. Jeszcze pozostałe jakieś meble stare. Jest to bardzo tajemnicze miejsce, bo jest to wszystko zabite dechami. Stolik się jeszcze uchował. A tutaj mamy kolejne dość ciekawe miejsce, ponieważ to przejście jest zamurowane. I jeśli przejdziemy z drugiej strony, przejdziemy z drugiej strony, czekajcie, ja się muszę trochę porozglądać, to tutaj, nie wiem, gdzie to przejście prowadziło, ale tak jak widzicie, tu nic nie ma. Na razie jest zero zero na detektorze, ja go cały czas mam przy sobie. Łazienki typowe dla i kibelek. Dla każdego dworu, czy domu, czy praktycznie wszędzie musi być. Tu mamy jeszcze jakąś szafkę, ale pustą. Naprawdę to wygląda creepy to pomieszczenie. Tak mega creepy. Jeszcze zamki się uchowały. I zanim wejdziemy na górę, to opowiem wam pewną historię o tym dworze. Jest już dość grubo, chyba około dwudziestej trzeciej albo nawet po dwudziestej trzeciej, nie mam zegarka przy sobie, ale to trudno. I ogólnie to już się powinno coś dziać o takiej porze. No i cóż, jeszcze chcę wam powiedzieć, że tutaj ogólnie okoliczne jest cały okoliczny park tego dworu i w tym okolicznym parku jest były P G R, są jakieś stajnie, są jakieś zakłady pracy, tylko to wszystko jest masakrycznie pozarastane. No i cóż, nie, nie mogę wam tego pokazać. To, co mogę wam pokazać, to jest jedynie ten dwór. I w tym dworze wydarzyła się bardzo makabryczna zbrodnia. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w sobotę, chyba bodajże to był dwudziestego drugiego marca, y, sześciu dezerterów y, niestety weszło do tego dworu y, i dezerterów, bandytów można powiedzieć. No i po prostu przystawili służce, czy jakiemuś tam po prostu ten, kto, kto tutaj y, gospodarował tym miejscem, chyba tak, pistolet do głowy i kazali prowadzić do właściciela. No i niestety, y, gdy zaprowadziła ta służka, chyba to była służka, y, do właściciela, to po prostu gdy oni weszli tam do niego, to właściciel wstał i kazał im wyjść, tak? A oni bez, niestety, bez najmniejszego zawahania strzelili temu właścicielowi dwie kulki w głowę. No i tak się jego, tak się siedemdziesięciotrzyletniego właściciela los zakończył w tym miejscu. Tylko nie wiadomo właśnie gdzie dokładnie się to wydarzyło, ale no niestety jest to miejsce zbrodni niestety. No i trzeba mieć tu na, na uwadze, że tu akurat może być coś dziwnego, tak? Nie chcę, nie chcę mówić nawet co i co mogę się tutaj spodziewać, ale idziemy dalej. Teraz będziemy wchodzić po tych stopniach. Niestety w nocy wyobraźnia daje o sobie znać. Zobaczcie, jakie tu, jak to wszystko odłazi i w porównaniu z dołem jest tu bardzo gorąco. Wow, naprawdę wygląda to mega fajnie. Jak widzicie, stary telewizor. Ktoś sobie siedział i oglądał telewizję tutaj, może kiedyś, nie wiadomo. Nasz wykrywacz jak na razie nic nie wykrywa. Mam nadzieję, że to będzie widać, ponieważ pierwszy raz używam tego wykrywacza tutaj w celach paranormalnych, czy tu się coś nie dzieje. No i udało mi się bardzo starą puszkę znaleźć. Widać, że przeleżało to naprawdę długo. I oczywiście, nie wiem, czy będzie widać, ale odsunę kolejny piec z wyrwanym metalową częścią. Niestety, idziemy dalej poszukiwać. Ogólnie dwór jest bardzo przerażający. Naprawdę robi wrażenie nocą. Cały czas coś stuka, puka, ale detektor nic nie wykrywa, więc mam nadzieję, że jestem bezpieczny i że nie zginę tutaj śmiercią naturalną bądź nie. Dobra, idziemy do dalszych części. Tu jest jakiś korytarz.
To pierwszy pokój, oczywiście tak samo z piecem. Piec nie przetrwał. Znaczy tak samo został rozbrojony. Nie wiem przez kogo, ale ktoś tu był. Tu już nie ma tam dalej już niestety żadnych piwnic ani nic takiego. Jest już tylko typowo dach. Jakieś gazety. Tu jest piwnica. No i niestety wilgoć już zaczyna robić swoje z tym miejscem i zaczyna wszystko niestety odpadać. I losy tego miejsca są już policzone, ponieważ wilgoć już robi swoje. Tu jest kolejna szafa, w której na szczęście nic nie ma. Oj, mysz, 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 mysz. Czekajcie, może zobaczycie mysz. Się wystraszyłem. Gdzie ona weszła? Nie wiem, czy to było widać. A, tutaj mają norkę. Naprawdę cały czas słyszę tu jakieś... Uff, jeszcze chyba nigdy nawet się chyba tak na W F-ie. Powiem szczerze, chyba nawet się już tak na W F-ie nie, nie zlałem nigdy potem i nie mam takich ciar. Naprawdę <laughs> to miejsce naprawdę robi niesamowity klimat. Jest naprawdę straszne po zmroku. Dobra, ale obejdziemy je całe, żeby nie było. Tutaj tak samo wilgoć. Tu już ogólnie są strychy, tak? Naprawdę, jeśli... O, jakaś skrzynia. O kurde. Jakaś skrzynia, a tu wokół takie czerwone drzwi. Deska. Myślałem, że jakaś książka tam leży. A w skrzyni jest... A w skrzyni jest totalnie nic. Ale piękna... Kurde. Trochę za dużo hałasu. Jeszcze nam zostały piwnice. Nasz wykrywacz nic nie wykrył. Jak na razie. Ale to jest gorąco, dobra. Nie będę już schodził do piwnic. A naprawdę tu każdy cień, każdy stukot, każdy cień, każdy stukot robi naprawdę robotę niesamowitą. Uff, idzie się, idzie się naprawdę odchudzić tu i to znacznie. Idziemy do piwnicy.
Dobrze, piwnicę już otwarłem. Ja to mam tutaj swój ten wykrywacz. Ale powiem szczerze, piwnice są mega creepy. Mam nadzieję, że widać. Bo teraz chyba powinno być widać. Naprawdę tak dziwnych piwnic to jeszcze w życiu nie widziałem. I od razu taki niesamowity chłód. Patrzcie, jak to wygląda. Tam są jakieś kraty. Może najpierw pójdziemy tutaj. Tylko śpiące komary. Krata. Jakieś kroki. Kurde, cały czas mam wrażenie, że coś tu zaraz wyleci. Tu nic ciekawego nie ma. Detektor na razie stoi. Tu nic nie ma. Nie mogę go dobrze ustawić. Nic nie wykrywa żadnych z... Ale tu nisko. To wygląda jakby jakieś takie więzienie nawet. Tylko takie dziwne, że to jest zakratowane. A tutaj droga donikąd i tam z, z daleka widzicie wyjście na zewnątrz piwnicą. Takie dziwne, może to był syp na węgiel. Tak mi się wydaje. Ale ogólnie już mi teoria przychodzi do głowy, co tu mogło być i co tu mogli robić w czasie P R L-u. Ja mam cały czas ten detektor ze sobą, on pokazuje ca-, cały czas zero zero, ale z tego co widzicie, nie wiem czy to będzie widać, ale tu jest świeży tynk, czy beton, nie mam pojęcia, czy gips, mniejsza z tym, ale zobaczcie, tu jest yy, krata jak w celi i moim zdaniem tu kiedyś yy, współpracownicy, czy jak to się tam mówiło, S B przywozili yy, ludzi, po prostu no, wyciągali z nich informacje w okrutny sposób. Była ta katownia tak zwana. Yy, w tym szpitalu kiedyś byłem tak samo w nocy i te, tam tak samo się znajdowała katownia S B i było to przerażające miejsce i to miejsce tak samo mi wygląda na taką właśnie katownię. Dobrze, ja chcę się stąd ulotnić, cały czas słyszę jakieś szmery czy, czy coś, nie wiem, ale wolę, wolę już stąd iść. Tak jak widzicie, to pomieszczenie w ogóle tak jakby było nie, nienaruszone nigdy. I to... Czekajcie, idę po schodach, tak żebym się po prostu nie zabił. Już będę wychodził po prostu z tego dworu.
No i tak jak widzicie, na dworze już ciemno. I tak jak widać, na dworze już ciemno. No i tak dokończając tą historię, ogólnie ostatni właściciel chyba w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku trafił no niestety do Katynia. No i niestety zmarł. No niestety wiadomo, co tam się działo tego dworu. I potem przeszedł on właśnie w ręce P R L-owskie. Cały czas słyszę jakieś kroki, szmery. Cały czas mnie to wyprowadza po prostu z równowagi psychicznej. No i tak. Ja chyba wam powiedziałem wszystko. Będę się ulatniał z tego dworu. Jak wygląda wyjście i wejście. No i cóż, nasz nowy sprzęcik nic nie wykrył w tym dworze. Pierwszy, pierwsza taka noc urbexowa, można powiedzieć. No bo to już noc w tym roku, że wychodzimy nocą. Nie, kurczę, chciałbym wiedzieć, która godzina, ale oczywiście nic nie wziąłem. Chciałem zapomnieć, jeszcze wody zapomniałem. Pamiętaj, zawsze, zawsze trzeba pamiętać o wodzie na urbexie. Szczególnie jak jest upał. Jestem cały spocony. Dobrze, ja będę się ulatniał z tego miejsca. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcinek, to możecie zasubskrybować, polajkować film. I no i cóż, widzimy się na następnych wyprawach. Ja wam dziękuję i na razie.